Witam wszystkich. Odpowiem dziś na pytanie, czy FutureNet to piramida. Od razu na wstępie dam odpowiedź, a później wyjaśnię co, jak i dlaczego. Tak, FutureNet to piramida. Nawet sześć, jak widać na, na widocznym zdjęciu. Oczywiście źle, źle się to określenie nam kojarzy. Większość ludzi, ponieważ od lat dziewięćdziesiątych wyrastały firmy, które żerowały na małej wiedzy swoich klientów, obiecywały krocie. Samochody, inne dobra, dolary, mieszkania, domy do zarobienia w zamian za to, że zaprosisz do współpracy inne osoby, a tak naprawdę ukierunkowane były na szybki zysk z nastawieniem, że same się szybko zwiną z górą pieniędzy. Na dzień dzisiejszy, czyli na trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku, podobieństwo FutureNetu do piramidy się kończy. Ponieważ panowie, którzy założyli FutureNet, odrobili lekcję z prowadzenia firmy i inwestowania. Teraz chwilę o inwestycjach, a za moment o zarobkach w FutureNecie. Dzięki, po, dzięki sporym, e, sporym zebranym środkom rozpoczął się proces inwestycji w różne dziedziny e, i przedsięwzięcia. Powstały dwadzieścia trzy podmioty na całym świecie, tworzące już na coś na wzór holdingu. W dwa tysiące szesnastym roku wprowadzono nowy produkt, czyli platformę futureadpro. Paczki reklamowe z setkami milionów wyświetleń reklam miesięcznie. Współpraca z firmą leasingową w pośrednictwie sprzedaży aut rozwinęła się do tego stopnia, że FutureNet tworzy w tej chwili swój własne, swoje własne towarzystwo leasingowe. FutureNet stał się właścicielem firmy z licencją hazardową w Rumunii, gdzie pierwszego października będzie otwarcie ośmiu kasyn jednocześnie. FutureNet tworzy aplikacje mobilne typu futureadpro Cloud, e, chmura do przechowywania danych, czy Future VoIP, szyfrowany studwudziestoośmiobitowym kluczem komunikator, który trafia po pierwsze, po pierwszym tygodniu do top w tych aplikacjach tworzonych jest do top wyświetleń na sklepie Play, Google Play.
Tego typu aplikacji tworzonych jest coraz więcej i będą one wdrażane co, co jakiś czas. dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego listopada dwa tysiące siedemnastego roku odbędzie się event w Makao, na którym zostanie wprowadzona kryptowaluta futurocoin. Wraz z nią rozpocznie się start giełdy, na której właściciele, na której właścicielem jest jede, jedna z dwudziestu, której właścicielem jest jedna z dwudziestu trzech firm z holdingu FutureNet. Powstanie platformy sprzedażowej na wzór y, Allegro, gdzie, na, gdzie za darmo będzie można wystawiać do sprzedaży swoje produkty, a jednym ze środków płatniczych ma być właśnie futurocoin. Budowa, budowana jest sieć franczyzowa lokali Future Cafe, FutureNet Cafe, przepraszam. Pierwsza e, zlokalizowana jest w Kijowie, druga w Warszawie, a trzecia we Wrocławiu. FutureNet, e, kolejna z dwudziestu trzech firm powstałych po to, żeby y, tworzyć nowe produkty, na chwilę obecną tworzy gry na smartfony i inne urządzenia e, mobilne. FutureNet jest sponsorem głównym i organizatorem turnieju futsalu w dniach trzydziestego pierwszego sierpnia do trzeciego września dwa tysiące siedemnastego roku we Wrocławiu i szykuje na przyszły rok FutureNet Cup, czyli mistrzostwa w piłce nożnej FutureNetu, w którym będą mogły wziąć również udział dzieci. Teraz powiem coś na temat sposobów zarabiania. Sposób zarabiania na paczkach reklamowych FutureAdPro szerzej już omówiłem na innych filmach. Linki pod filmem, w skrócie powiem tylko tyle, że mamy możliwość zakupienia paczek reklamowych, na które oprócz faktu, że dają nam możliwość reklamowania swoich produktów, to jeszcze każda paczka zarabia nam do dwudziestu procent co sto dwadzieścia dni. Dzięki możliwości reinwestycji nasz zysk z posiadania paczek może być jeszcze kilkukrotnie zwiększony. Maksymalną ilość paczek, którą możemy posiadać, to tysiąc sztuk. Każda paczka wypracowuje nam codziennie około czterdziestu dziewięciu centów. I tak dla przykładu, posiadając pięćdziesiąt paczek dziennie na nasz yy, Dziennie nasze paczki wypracowują około dwudziestu czterech dolarów. Więc trzeciego dnia, więc pierwszego dnia mamy dwadzieścia cztery dolary, drugiego dwadzieścia cztery, to już daje nam czterdzieści osiem. Trzeciego dnia możemy już dokupić następną paczkę. Dzięki takiej reinwestycji mamy więcej wykupionych wyświetleń naszych reklam oraz nasze pieniądze zarabiają i robią, że tak powiem, następne pieniądze. Jeżeli chodzi o matrycę, to szybki, tak samo szybki przegląd. Możemy wykupić sześć matryc od dziesięciu do tysiąca dolarów. Jak widać, nazywają się Member, Basic, Gold, Exclusive, Sapphire i Royal. Możemy wykupić, <clears throat> do każdej matrycy możemy zaprosić e, lub zostaną do nas dopisane tak zwa-, do, do nas zapisani tak zwani spadochroniarze i osoby zaproszone przez naszych sponsorów. Za, każdy, za każdą z takich osób, którą zaprosimy lub zostanie do nas dopisana, otrzymujemy pięć procent wartości matrycy. Są jeszcze dodatkowe bonusy dla liderów, dla osób, które więcej zapisują i tak dalej, i tak dalej, ale nie będę się w tej chwili z tym rozwodził. Sprawne działanie na matrycach, ale nie, jak mówiłem, nie będę o tym opowiadał. Hmm. Cóż jeszcze mogę dodać? No, ja nie tworzyłem tego filmu po to, żeby reklamować firmę, a jedynie po to, żeby przybliżyć sposób jej działania i kierunek, w którym zmierza. Jeżeli masz jakieś pytania, napisz do mnie w komentarz lub na, jeżeli chcesz się zarejestrować do FutureNet, podaję też link, do, dzięki któremu możesz się zarejestrować. Odwiedź też moją stronę, jeżeli Cię to zainteresowało, w w w kropka madik kropka p l, gdzie możesz do mnie napisać, możemy szerzej omówić to, co tutaj przedstawiłem i jeżeli Cię to zainteresowało, to zapraszam. Do zobaczenia, cześć.